Przyjaciele grają Skate trzy, czyli multiremek. Odcinek jeden. Eee. Ta gra się nie powinna, stary, nazywać Skate, ta gra powinna się nazywać Obijanie odbytu o poręcze, patrz. Kur...
<laughs>
Jezus Maria, to jest głupie. O, what the fuck?
Ta gra jest tak głupia. Ja bym był w stanie się bawić godzinę przy tych schodach, stary.
Ja też, no ja też, ja też tak robię w sumie. <laughs> Ja nie wiem. <laughs> O stary.
Rzucę deską. O fuck.
Uwielbiam to miejsce.
I tu będziemy teraz skakali?
No.
O, w mordę.
Fuck! <laughs> Nie, niczemu nie mogę.
<laughs>
<laughs> What the fuck?
Ale walnąłem.
<laughs>
A jak się, jak się patrzy wokoło siebie? Nie da się.
Lecę! O!
Gdzie?
Tutaj jest kanion, patrz. O! LOL! <laughs>
<laughs> Jak to robić, powiedz mi.
Czekaj, nie wiem, naciskam wszystkie przyciski, czekaj. <laughs> Czekaj, weź się połóż i ja na ciebie skoczę.
Czekaj, bo coś mi...
<laughs> Co?
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jak się przy... O, no dawaj.
<laughs> Jezus ma.
<laughs>
Jakie to jest głupie.
O, dawaj jeszcze raz, no.
<laughs> Masz moje krocze! Dobra, próbuję. Ten, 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 ten.
Ale tam masz strzałkę głównie. Patrz, jaki oszust.
Jep! Tak! Panie!
Nie.
Tak! Szybciej! Ruszaj się!
Nie.
Jestem! <laughs> Jest!
<laughs> Jak on szalał.
dziewiętnaście! dziewiętnaście.
Byłeś lepszy, bo miałeś lepszą dziurkę. Jak tak wyleciałeś, tak jak leciałeś jak ten.
<laughs> Patrz na to.
O Boże, już się boję.
Patrz na to.
Zrobisz coś zajebistego.
Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. O!
Jak ty nie wiem, jak ty się wypuszczasz z tej deski, gnoju, no.
No wszystkie przyciski. Dwa, dwie gałki naciskasz, L dwa, L, R dwa, L... No wszystkie te takie triggery, nie? Naraz.
Poważnie?
No naraz wszystko. Ale musisz sko... <laughs> Lecisz na bombę!
O!
Jak przygrzmocił!
Ale zarąbał!
Nie! Więcej masz ode mnie! What?
Ale zapierniczył mocno.
Ja je, czy nie ma tak?
pięćdziesiąt pięć, ale jestem, miałem, byłem pierwszy w kolejce, teraz gdzieś ty i wyrównasz znów.
Dobra, muszę dać radę teraz.
Ja pierniczę, jaki damage.
Szybko. Tun, tun.
Spieprz to.
Może skoczę stąd.
Z tamtej... Aha, z tej. No jak to robisz, gnoju?
Szybciej!
A!
Nie! <laughs> Nie!
Ale co nie, masz dobrze.
Fuck. Źle! Mam, mam, wy, wygrałeś, no!
Tak!
O patrz, i teraz...
Jeb!
Uff.
Masakra.
Ale zarąbał mocno. Jak on jeszcze się rusza, bo...
<laughs> Jestem rybą!
<laughs> Szał jaki... O co chodzi?
<laughs> Dajcie mi wody! <laughs> Dajcie mi piwa. Co ty robisz? <laughs> Co to? Bo te postacie są śmieszne, bo tak śmiesznie upadają, tak jakby nie miały kości, tak wiesz, tak o, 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 o. Co, co ty robisz?
Się uduszę chyba.
To jest taka, o stary, jak upada, patrz. Patrz, jak upada, to taka, o, jestem płaszczką.
A!
Proszę państwa.
A! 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 Uj! No! Fuck!
<laughs> Przykleił sobie deskę do twa-, do tego, do...
<laughs> Jakie słabe, no. Fuck, nie wyskoczyłem, nie wiem czemu.
<laughs>
Zrobiłem wszystko, a nie umiałem tego wyskoczyć, tak.
Musisz, musisz wszystkie przyciski.
Kupa. Ale palam trzydzieści pięć tysięcy, stary.
No, za samo uderzenie, czyli tutaj można nabić co najmniej sto.
Ja pierniczę. No teraz się skupię, uwaga.
No, dawaj.
Uwaga. trzy, dwa, jeden.
<laughs> Co? <laughs>
Aaaa, no ruszaj! Co za gówno, no.
Co to było? Czy to, to byłaby pozycja, jakbyś srał w powietrzu, tak o, muszę się wychylić troszeczkę.
Pierniczę. Czemu tak słabo? Nie gram w tę grę, to jest, jestem cienki.
Teraz, teraz cię pobijam, patrz.
No już mnie pobiłeś, stary.
Cicho bądź. Patrz na to.
Nie potrafię tu wyskoczyć.
Patrz na to. I na drzewo.
Da się?
Aaaa! Pff, czaszkę złamałem!
Oh, fuck.
Czaszkę złamałem.
Ale wpierniczyłeś w głowę.
No, masakra.
Cześć, tak w realu skoczyć? Ja pierniczę.
Wygrałem!
Spadaj, no jeden jeden jest.
Jeden, jeden. Patrz na to, patrz.
Jeszcze raz cię rozwala, ale jakiś kanion taki porządny.
Patrz. Patrz.
Karate. A ten wirek był zajebisty.
<laughs> O ma...
Ja się jeszcze ruszę jakieś drgawki pośmiertne.
<laughs> Przed śmiercią, no.
<laughs> Ja pierniczę.
Pośmiertny. Ej, stary, udawaj, udawaj, że ten sklep jest otwarty i chcesz w niego wbiec. Ten tutaj, ten tutaj masz open napisany.
Te. Piechotą? Gdzie?
No tutaj.
<laughs>
Wyprzedaż! O! Nie.
Wyprzedaż!
<laughs> Co? Hej! <laughs> O stary, jak przygrzmociłem!
Okej. Trzy, cztery. <laughs> Jak się uderzyli tułowiem o siebie. <laughs> No teraz to ogarnę, czekaj. Tak wyskoczyć muszę.
Teraz, teraz z której strony jest najlepiej skakać? Bo są masz trzy, nie? O ty szmato!
Bez deski. Co, po co mi tam deska?
<laughs> Nie!
Aaaa!
Nie! What?
Fuck, znacznie więcej od ciebie.
What?
Co? Wow! siedemdziesiąt!
Nie!
Rozwaliłem cię!
<clears throat> Fuck you!
Jo! To była miazga. Aż też deskę wziął cwaniaczek. Ha!
What the fuck? Ah! Szybciej!
Ej!
Jezus! Panie Boże, czemu tak gówniane miejsce? Co ja, co ja muszę...
Jak zarąbał!
<clears throat> Co ja muszę, żeby cię pobić?
Nie wiem co musisz, musisz stary... Nie mam pojęcia, musiałbyś no wszystko rozpierniczyć tutaj. Żeby taki... W rurkę, w rurkę!
A, fuck!
A, myślałem... O!
Lecę!
What the fuck?
Lecę! Lecę! Lecę!
Co?
Ah!
Rekord pobiłeś!
Jest!
siedemdziesiąt jeden i pół, dziewięć, siedemdziesiąt dwa praktycznie.
Jest! Jest! Jest!
What the fuck?
Pobiłem cię, szmato!
Nie!
<laughs>
Nie!
Tak, proszę państwa, to jest profesjonalizm multi-gameplay Gaia. Uuu!
O!
A!
Dawaj!
A!
Dawaj!
Nie! <laughs>
Dawaj! No nie, nie będzie.
On rusza tymi nogami, jakby miał raka odbytu, stary.
To jest jedna wielka mapa?
Yy, jedna wielka, ale na multiplayerze trzeba lokację zmieniać. Co ty robisz? <laughs>
<laughs> Jechałem na desce brzuchem, stary, widziałeś?
No, widziałem, widziałem. <laughs>
<laughs> Jaki dance, no nie wierzę.
They see me rolling, they hating.
Ucz się od mistrzów, dziwko. E, e, e,
Prędzej ci się ws...
e. No nie! Ucz się od mistrzów, dziwko.
Patrz, jak się skacze.
Pieprzony cwaniak. Zobaczył plusy i minusy i teraz zrobić swoje.
Dawaj, dawaj, pobij to!
Rozwalę cię. Rozwalę cię. Z palcem w dupie.
Dawaj. Dawaj.
Nie żyjesz.
Dawaj.
Jesteś dnem.
Dawaj.
Dnem dna.
Dawaj. Moja postać coś po lewej pokazuje. <laughs>
Aaaa! Rozwalę cię, rozwalę cię. Z palcem w dupie, nie żyjesz.
Dawaj, musisz to pobić. Wybij się. Skacz!
No fuck!
<laughs> Ej, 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 chodź tu.
Ja jadę, jadę sobie.
Weź tak dookoła, lewą gałką ciągle dookoła. <laughs>
<laughs> Ej, stwórzmy armię, czekaj, roboty, tak musimy synchronicznie.
Czekaj.
Stań tam, o. I na trzy, cztery, trzy, cztery.
Cześć, chodzę na beat i cię tutaj gdzieś rozwala. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Ej, ty życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach. Cześć, chodzę na beat i cię tutaj gdzieś rozwala. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Ej, ty życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach.